Cześć Kinga.
Cześć, cześć Karol.
Chciałbym chwilę porozmawiać o managemencie trzy zero. Pracujesz w tym temacie od dawna. Czy możesz opowiedzieć coś więcej? Czym jest Management trzy zero?
Jasne. No jasne, z miłą chęcią. Management trzy zero, jak sobie pierwsze co o nim myślę, to myślę przez słowo system. Management trzy zero to zarządzanie systemem, a nie zarządzanie ludźmi. Tak naprawdę w tym momencie odchodzi się od tego zarządzania zasobami ludzkimi. Mówi się o tym, że człowiek jest w centrum całego systemu, a system ma wspierać człowieka, czyli tak organizujemy życie firmy i, i procesy, kulturę organizacyjną, by ona wspierała potencjał człowieka, żeby wspierała efektywność, zaangażowanie, chęć jego do tego, żeby wykonywać daną pracę, nawet jeśli ona czasami jest dla niego w pewien sposób trudna, żeby podejmował się nowych zadań, żeby eksperymentował. Więc Management trzy zero tak naprawdę to jest przede wszystkim zarządzanie systemem, a po drugie, gdy o nim myślę, myślę sobie Agile. Jest tak naprawdę, mówi się o tym, że to jest takie nowoczesne zarządzanie, a to przez to, że jest zupełnie inne od tych podejść takich tradycyjnych, bo jest oparte przede wszystkim na Agile'u, na pryncypiach Agile'a, na empowermencie, na współpracy ścisłej i zespołu, i biznesu. Także to wszystko kręci się, mówiąc kolokwialnie, wokół Agile'a.
Czyli z jednej strony, rozumiem, mamy system, który ma jakby wspierać ludzi w osiąganiu celów, z drugiej zwinność, tak? Oddawanie ludziom decyzyjności.
Tak,
Co jest kluczowe, żeby rozpocząć przygodę z Managementem trzy zero?
dokładnie.
Od czego byś zaczęła?
Mhm. Przede wszystkim zaczęłabym od zwiększenia zaufania do pracowników. Jak trudne to może być, wiemy teraz, w czasach, kiedy jesteśmy, no, w czasach pandemii, pracujemy wszyscy praktycznie zdalnie albo hybrydowo i wiemy, że tego pracownika nie mamy przed sobą, on nie siedzi biurko w biurko z nami, więc jakby sprawdzanie jego pracy, patrzenie na to, jak, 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 jaki czas był przed komputerem, ile czasu mu zajęło dane zadanie, nie jest już tak istotne. W tym momencie ważna jest ta efektywność, że wierzymy pracownikowi, gdy on wykonuje swoje zadania, że zrobi to najlepiej, że będzie podejmował decyzje i nie będzie się bał tych decyzji podejmować. Przede wszystkim, jak pytam ludzi, dlaczego, dlaczego ich zespół, jego zespół na przykład nie podejmuje decyzji, to menadżer potrafi wymyślić bardzo dużo e, jakby stwierdzeń dlaczego. A tak naprawdę prawdopodobnie jego zespół nie wie o tym, że może podejmować decyzje. To zaufanie, budowanie zaufania do pracownika, pracownik jakby odwdzięczy się po pierwsze tym samym, bo, bo w drugą stronę zaufanie jest równie ważne, ale też będzie efektywniej pracował, będzie bardziej zaangażowany w to, co robi. Jakby praca zdalna powoduje też to, że czasami nie możemy wykonać czegoś dokładnie w godzinach pracy, ale ja wierzę, że mój pracownik, gdy tylko będzie miał taką możliwość, usiądzie do zadania, dostarczy mi je na czas.
Czyli tak patrząc na to z boku, ja muszę potraktować swojego pracownika jako dorosłego, któremu po prostu ufam, tak? I wierzę, że on zrobi to, co jest istotne, jako partnera.
Jako partnera. Dokładnie. Zatrudniamy ludzi, bo, bo tak naprawdę wierzymy, że umieją zrobić, wykonać swoją pracę. Później zaczynamy ich traktować tak naprawdę w tym management jeden zero, dwa zero, um, tak jakby nie umieli tego zrobić i bez nas nie byliby w stanie tego zrobić. Musimy Management trzy zero, ufamy swoim pracownikom w to, w to, że oni potrafią być dorosłymi ludźmi i brać odpowiedzialność, przede wszystkim brać odpowiedzialność za swoje zadania.
Z jednej strony banalny, natomiast z drugiej strony wymaga bardzo takiej dużej dojrzałości po stronie menedżera, żeby oddać tą kontrolę.
Prawda? Dlatego Management trzy zero mówi się, że jest łatwy, ale nie jest prosty. <laughs> Jest łatwy w tym, <laughs> prawda?
To by
Ja bardzo lubię to stwierdzenie właśnie. Tak naprawdę jest to, jest to łatwe, jak na to się patrzy, tak? No to są takie, takie słowa, ale, ale to nie jest proste, to, to nie jest wcale takie proste, żeby to wprowadzić w życie. Wręcz powiedziałabym, że jest to bardzo skomplikowane. Wymaga bardzo dużej dojrzałości od samego menadżera, pracy nad sobą, pracy nad jego przekonaniami tak naprawdę, które blokują go w pracy, w, w, menedż- w zarządzaniu Management trzy zero właśnie. Najbardziej pospolite myślenie menadżera, kiedy ja czegoś nie wykonam, to to nie będzie dobrze wykonane. W ten sposób jakby zaczynamy mikrozarządzanie, co jest zupełnie przeciwstawne do Management trzy zero.
trochę wyprzedziłeś moje kolejne pytanie, ale to fajnie, bo myślę, że to byłaby świetna taka wskazówka dla kogoś, kto y, chciałby przejść taką transformację, czy kto chciałby w firmie zainicjować taką transformację w kierunku Management trzy zero, żeby gdzieś zacząć od swoich przekonań.
<laughs> Przepraszam. Mhm.
Co byś jeszcze jakby poleciła, czy do czego byś zachęciła menedżerów, których firma jest gdzieś, wiesz, w takim właśnie pograniczu pomiędzy tym starym podejściem, a szuka nowego, innego?
Tak. Aha.
Wiesz, jak już tak sobie pomyślimy, że chcielibyśmy wprowadzić zmianę w naszej organizacji, że jednak ten system może nie do końca jest taki, jak właśnie opowiadamy tutaj, że, że nasi pracownicy nam nie ufają, bo my im nie ufamy, może ta atmosfera nie jest taka, jaka powinna być, a efektywność, bo na końcu zawsze są pieniądze. Pracujemy w biznesie i, i to, o czym opowiadamy, zawsze gdzieś przekłada się na końcu na pieniądze. Więc jeżeli chcielibyśmy, żeby być bardziej efektywnym, więcej a, i, i lepiej robić, pracować mądrze, i, i już odkryjemy jakby tę rolę tutaj Management trzy zero, to ja bym poszła w takie zatrudnienie Agile Coacha, który pomógłby nam przejść przez no, takie właśnie no, zawiłości gdzieniegdzie um, i też wskazałby pewną pracę, pozwoliłby gdzieś popełnić jakiś błąd, ale powiedzieć specjalnie to zrobiłem, żebyście wiedzieli, to teraz powiedzcie, jak powinno być to dobrze zrobione, tak? Żeby, żeby gdzieś pomógł i w narzędziach również. Jeżeli naszym narzędziem do tego, żeby lepiej się komunikować, co jest bardzo ważną zasadą w Management trzy zero, będzie retrospektywa, będzie daily stand-up, tak? Czyli takie narzędzia typowo agile'owe, to on pomoże to dobrze wykorzystywać, ale w Management trzy zero nie chodzi tylko o to, żeby wykorzystywać narzędzia agile'owe, tylko wiedzieć, dlaczego je mamy, po co one są. Tak naprawdę jest to, jest to, to między robić a wiedzieć, tak? Takie wiem, po co coś robię. I do tego zachęcałabym, żeby właśnie pracować z agile coachami, którzy na pewno pomogą przejść tą drogę. No, kolejną rzeczą jest ta praca u podstaw, praca, która się zaczyna od jednostki właśnie menadżera, niższego, wyższego szczebla.
Ta praca własna, tak, ze swoimi przekonaniami i zaufaniem do ludzi.
Praca własna. Przekonaniami, dokładnie, dokładnie, dokładnie. To się wszystko gdzieś opiera na naszych postawach. To, jak pracujemy z ludźmi, jak ich postrzegamy, jak postrzegamy też siebie. To jest bardzo ważne, taka praca na takim poziomie takim psychologicznym właśnie. Tutaj praca na przekonaniach, to myślę, że fantastycznie pokazuje właśnie, bo każdy z nas może sobie gdzieś przypomnieć takie swoje przekonanie, które, które gdzieś go blokuje właśnie do tego, żeby zaufać, żeby, żeby oddać decyzyjność jak najniżej, ale ta decyzyjność oczywiście na poziomie, na którym zespół jest w stanie podjąć taką decyzję, tak? Niektóre decyzje muszą być podejmowane wyżej i nie ma w tym absolutnie nic złego, nie jest to przeciwko managementowi, wręcz przeciwnie, Management trzy zero mówi, są różne poziomy podejmowania decyzji, ale pamiętaj o tym, że mikrozarządzanie jest ogromnym złem tak naprawdę, które, które się dzieje w organizacjach bardzo często I jeżeli możesz oddać tę decyzyjność jak najniżej, to wtedy to rób po prostu, zwiększaj taką siłę zespołu.
Kinga, gdyby ktoś chciał znaleźć jakieś dodatkowe materiały na ten temat, to gdzie może ich szukać?
Mhm.
Co byś poleciła?
Przede wszystkim poleciłabym książkę, którą napisał twórca Management trzy zero, czyli Jurgen Appelo. Bardzo fajnie napisana książka w języku polskim wydana również. Nazywa się po prostu Zarządzanie trzy zero.
Mhm.
Od tego bym chyba zaczęła taką podróż właśnie do, do Management trzy zero. Na pewno w internecie można szukać również inspiracji, można udać się na szkolenie, które jest szkoleniem licencjonowanym Management trzy zero, również w formie online, więc nie trzeba czekać na stacjonarne szkolenia obecnie, można przejść je w formie online. I myślę, również na naszej stronie są, są informacje, artykuły, także zapraszam szczególnie właśnie.
Kinga, dziękuję bardzo za inspirującą rozmowę o inspirującym trendzie, czy podejściu, czy filozofii.
Dziękuję. Temacie. Tak.
Do zobaczenia.
Dziękuję Ci bardzo. Dziękuję. Do widzenia.
Cześć.
Cześć.